Skorpion kierowca, pilot.
Czemu jestem w skrzynkach? Okej. Ej, wy też siedzicie w zasobach?
No, obok.
Okej. A ja w środku <laughs> jestem.
Lądujemy ruskim helikopterem na Ohio.
Dobra, co teraz?
No lecimy na... Pokąpać się.
A drinki będą?
A tego nie wiem.
Wczoraj gość latał w niemieckim mundurze, żeby ich mylić. Podchodził do nich, gadał z nimi, a my im robiliśmy plecy i zabijaliśmy ich, nie? To było dobre. Kurde. Czemu ja leżę w środku?
Ty patrz, tam wsiadł do środka jednak leży chyba.
Co jest?
Nie wiem, nie ogarniam.
Kurde, wypadłem. Dobra, jedziemy.
No kurna.
Niesamowita ta gra jest, nie? Ale było. To jeszcze raz.
Ogólnie to my jeździmy po suple i budujemy metropolię.
Okej.
Spotkałem debili.
Ja chcę sobie pograć w grę.
To się jeszcze naprawi. Trzeba tu coś pokręcić, po, popukać.
Nie, tego już nie naprawisz, mówię ci, próbowałem. To rozmontujemy na części i sprzedamy na zachód.
Co się dzieje?
No lepszy plan. No to dobrze, nie? Niech rozbudowują ten nasz kraj.
No wiesz, jak nie ma rodziny, to niech idzie do opieki społecznej, a nie tutaj szuka.
Leci odsiecz.
Spokojnie, dymnym cię zasłonić podniosę.
Trzyosobowa armia. Kurde, Pawuloks. Mamy rannego. Co? Skąd to? Kurde. Pawulek z Polek. Ale ładny. Kurde, mucha nie siada. Jeszcze odpala.
Jedziemy. Może supli przywieźć z tego. Tartaku. To jest kolejny ten ogórek.
Ten czas.
Chyba że zwiniesz tego ogórka i weźmiemy na dwa auta, nie?
Już ja wezmę go.
To wtedy więcej tych supli przewieziemy.
Olgierd, tylko w dupę mi nie bić, nie?
Kurde? Dobra, sześćdziesiąt. Sprawdzamy maksa tego ogóra. No, sześćdziesiąt. Co? Tylko sześćdziesiąt? A, dobra, to nie sprawdzamy jednak maksa ogóra, bo on nie jedzie. Ej, no serio? Tylko sześćdziesiąt może jechać? Aha. Patrzcie teraz. Kurde, dobra, nieważne. To był głupi pomysł. Ledwo wyhamowałem.
Jedziesz też?
Jadę.
Witaj.
<laughs> Stary eskortuje ogóra. O nie! Nie! Ej, kurde. Ciekawe tylko dostaję.
Zaraz ci kolego pomogę po tym dachowaniu. Czekaj, to musimy w jedną stronę. Pchaj. O, zajebiście.
O.
No dobra. To ewentualnie będziesz ten. Weźmiemy suple i, i będziesz nawigował po mapie gdzieś najwyżej. Wiesz, o co chodzi, nie?
Eee, tak, dobra, znalazłem.
Nas znalazłeś?
Tak, Inferno.
No i elegancko, o to chodzi. Zaraz zorientujemy się, gdzie trzeba zasobów i możemy podrzucić, nie? Będą potrzebne gdzieś zasoby na jakiejś bazie? Wsiądę, a ty wyładuj najwyżej.
Ruskie są w tym lesie obok Alaski, tam jest ich masa, już tam zginęliśmy raz.
To na skrzyżowaniu w lewo.
To dobra opcja.
To na razie prosto. Potem w prawo na skrzyżowaniu głównym.
Będziemy wjeżdżać ciężarówką do Figari, jak coś. Także nie strzelajcie do nas.
Teraz też w prawo na skrzyżowaniu.
Tu zaraz gdzieś baza jest. Tak? Zgadłem? Nie.
No.
Tu masz bazę.
Alaska.
Kurwa, to ruska baza? To Ruscy są, ty.
To nie nasza?
To Ruscy.
O!
O się pierdolę. Kurwa, my do prowincji pojechaliśmy z zasobami.
Uważaj z tyłu. Uważaj.
Dobra, nie mam je. Wypakować?
Tak, możesz. Gościu.
Ja nowy jestem, taki prawie świeży trochę.
Ty. Jedziesz po suple? To jest jeszcze niewyładowane.
Ten zielony.
Ej, gościu. Ty, no zajebie go zaraz.
Wy to serio nie poznajecie tych mundurów, kurwa?
Wysiadaj.
Kurwa, cfel. No co on robi z tą ciężarówką?
Bo odwala mu.
Podpierdolił ciężarówkę, jeszcze nie wyładował do końca supli, nie wiem co on zrobił.
I uciekł.
I uciekł.
Lewy drugi. Kurde, jak tu wjeżdża. Jak wjechał. To nie było mądre posunięcie. Jeszcze z przodu. Z przodu z domu tam.
Nad Nevadą to nasza helka?
Jedę z tobą.
No, ja tylko do helikoptera.
R K jest na Vermont, więc uważajcie.
A tutaj, a naprawdę niesamowita podróż, dziękuję.
Proszę.
Tak, dobra, Z P G, że znikła od razu z mapy.
Rosjanie mają zasadzkę przy Delaware.
Start ci uciekł. Dokąd lecimy, kapitanie?
Delaware. Dostałem. Oberwałem.
Żyjemy. Kurde.
Ej, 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 ziomek, kurwa, chłopie, co się jeszcze cieszysz, kurwa?
To nie ja.
To kurwa.
Ja jestem pasażerem. Oni się nie odzywają.
Ty to kurwa jeździł. Jesteś kierowca? Kurwa, patrz jak jeździsz.
Dobra, chyba nie żyje. On jeszcze żyje?
Nie wiem, czy on tam jeszcze żyje. O,
Dobra. Jakiś plan?
Może smo smoki i wchodzimy, co? O, walą w te smoki od razu.
Kurde, wyjeżdżają. Dobrze.
Panowie, szukamy ludzi do zgrania akcji.
Kurde. No co ja tam wlazłem? Kurde. Dajcie.
Witam.
Co tu się stało?
Helikopter wyjebał.
Ach, te helikoptery.
No, straszne. Tu się rzeczy dzieją. Mój pistolet, tak. Mój pistolet na dezerterów.
Namiot północna część bazy na
Nie jesteś dezerterami?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Kurwa, dawno tylko nie strzelałem. Ten żyje czy? Nie gadajcie, że, że zmarł. Co za... Za gej. To był tylko wybuch.
Miękki był.
No, co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Ej, jak się kurwa gra w te pistolety?
Po co ci pistolet? Zajmujesz punkty. Ten nasz jedzie? Czy polem?
Ciężko stwierdzić.
Zaraz się dowiem. Zapraszam do ciężarówki
Na prowinc.
Na wycieczkę.
szturmowej, jedziemy na śmierć.
Pewnie. Szkolna?
Jedziemy prosto do piekła, kurwa.
Jedźmy na prowinc pomóc.
Na śmierć jedziemy. Niech ktoś do przodu siądzie i mówi, gdzie mam jechać, bo ja na mapę nie spojrzę. No, chyba już to pojechaliśmy, właśnie we mnie strzelono. Ale żyję.
Dobra, cały czas prosto, ale za jakieś dwieście trzysta metrów desant.
Tak.
Jedziesz z nami?
Dawaj, dawaj, wsiadaj.
Im więcej mięsa armatniego, tym lepiej.
pięć złotych.
Czekaj, bo biegnie jeszcze jeden, poczekaj, może siądzie.
No właśnie, technik. Chuj, jedź. To spierdolę
Helikopter.
Albo jedź, dobra, spierdala.
to Jedź.
Helikopter leci, to nie ma sensu, wiesz, bo zaraz jak nas pierdolnie, to będzie miał szczęśliwy dzień. Się skończy Dzień Dziecka.
Żebyś do lasu dojechał tylko.
Tego lasu tutaj chcesz dojechać? Spokojnie, znam się na tym. Tutaj chcesz do tego lasu?
Coś go bije.
Tak, tutaj desant. Desant, desant, desant.
Szybki desant, no, bo tu nas mogą rąbnąć. I do lasu na lewo.
Po prawej są kurwysyny. I w las.
A... Kurde.
Dobra, ja tam idę zagadać, weź to poczekajcie, kurwa. Idźcie go odjebać, bo ja nie mogę zabijać jak
Nie mam amunicji, nie mam amunicji, ja na górze.
Ale to... No da, dawaj, ląduj, jakiś debil strzela.
Debil do mnie strzela. Kurwa, jakiś szmaciarz do mnie strzela.
No właśnie, jakiś, no właśnie, no.
Jak wylądujemy, panowie. Ja kurwa trochę latam, ale nie za dużo. Dobra, jakoś tutaj po lewej próbujemy.
Od na brzegu możesz wylądować, co nie?
O panie.
E, kurwa, ładniutko.
Dobra, dobra, C teraz wciśnij. Dobra, wysiadka.
Elegancko leci.
Dzięki. Dobra, chodźcie do baraku.
Wchodzę.
Nasi biegną na Illinois od czerwonej ciężarówki.
Gdzie on jest? Kurde, no nie.